No, ale ogólnie rzecz biorąc, domek jest naprawdę w dobrym stanie. I widać, że tutaj... Ej, policja, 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 policja. Nie wiem.
Nie, już. Weź mi pójść.
Słucham?
Yy, nagrywamy.
Zwiedzaliśmy.
A nagrywaliśmy.
Słucham? Co nagrywaliście?
Urbex.
Zwiedzaliśmy tutaj tylko.
Nagrywamy opuszczone miejsca. Tak jest.
Siema, z tej strony ekipa No Fear. Dzisiaj zwiedzamy opuszczony domek, który prawdopodobnie został zajęty przez komornika, aczkolwiek są tylko przypuszczenia. No, więc wchodzimy. A odpal lampę. Tylko nie odpalaj na full, bo nie ma... Ta bateria długo nie wytrzyma. Dobra, idziemy. Ogólnie my już w tym domku byliśmy, ogarnialiśmy sobie w dzień kiedyś. I, i no, stwierdziliśmy, że przyjdziemy w późniejszych godzinach. Bo bardzo, faj, bardzo fajnie zachowany jest. Weźmy tutaj lampę na chwilę. Tutaj już widać pozostały fokus. Już widać tutaj. Pozostałe są rzeczy. No, ale w środku jest lepiej, więc wchodzimy. Dobra. Jesteśmy. Dobra, to może najpierw pójdziemy tu na lewo. Nie ma prądu. Dobra, jak widzicie, domek świetnie zachowany. I tak jak mówiłem, prawdopodobnie jest zachowany przy, yy, yy, znaczy ten zajęty przez komornika, ponieważ yy, tutaj w dużym pokoju, a, kibelek, w, w, w salonie są listy, po których można to wywnioskować.
O kurde.
Co?
Gaśnica?
Gaśnica?
Jeszcze coś jest. Dobra, zostaw to lepiej.
Położyć czy schować do środka?
Zostaw.
To, to schowaj tak jak było.
No w sumie.
A tam jakaś, jakaś tarka. Ale wygląda tak, jakby ktoś po prostu zostawił ten dom i sobie wyjechał. Na bardzo, bardzo długo.
Albo zmarł.
Albo zmarł. Aczkolwiek, dobra, tutaj?
No.
Masz ciuchy jeszcze. Dosyć ten. Twarde.
Sztywne.
Sztywno. Dobra. Tutaj ten pokój jest jednym w sumie z najciekawszych. Bo bardzo dużo z rzeczy. W, postawię tą lampę po prostu chyba. Chyba, że chce, chcesz mi świecić ktoś? Dobra. To tutaj. Dużo, dużo pozostałości bardzo. Jak płyty. Różne, z muzyką, z jakimiś grami. O kurde. Tego nie wiedziałem. Ale kosa.
A to co, gaz do zapalniczki?
Pełny czy nie?
Nie, pusty. Gaz do zapalniczki. A tu nawet no, nożyczki do paznokci nawet są. Ciekawie. Dobra.
Patrz to.
Co jest w szafkach? A, są same jakieś... Ten... Śrubki.
Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci.
Który?
tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci świadectwa ze szkoły.
Same jakieś kable i śrubki. O, i rękawiczka na urbex.
Świadectwa tutaj są.
O. Co to tabletki?
A ktoś się dobrze uczył. Jeszcze je, język rosyjski.
Co to, tabletki?
Ktoś się dobrze uczył.
Jeszcze tu jeszcze głośniki.
Halo, fokus. O dobra, łap.
Telewizor.
Etanol Forte.
Nawet trzy telewizory.
Kon- normalnie kontakty jeszcze po... Normalnie są podłączone. Ogólnie, bo domek był trudno dostępny przez jakiś czas na pewno. Ty wiesz, tu są kasety chyba jakieś.
Tak?
Czekaj.
Wyciągnąć je, czy dasz radę?
Dobra. No kasety. Tylko że nie, nie da się tego rozczytać.
Rok dwa tysiące trzynasty.
O, to, to nie takie stare.
Maj.
O, D V D nawet też się zachowało. No i oczywiście te, telewizor, który się nie mieści.
No tak. Potem, bo był jeden.
Dobra, czyli w sumie w tym pokoju są trzy telewizory, co ciekawe. Weź tu poświeć, bo w ogóle tutaj, jak widzicie, w takim dość słabym stanie jest ten domek. Coś.
Możemy zobaczyć, co jest pod telewizorem, bo D V D coś zasłania, tak zauważyłem.
Dobra.
Mogę to ściągnąć. A, widzisz?
O kurwa. Podłoga się zapada.
Tu są jeszcze jakieś plakaty i w ogóle. Odstawimy to ładnie na miejsce.
O, mamy biologię, fizykę, książki.
Tak?
No, wydawnictwo z
Pokaż.
Tam się właśnie znajduje piwnica. No to jeszcze jakiś stary węgiel. A jak byliśmy w piwnicy, to tam nic nie ma, pusto zupełnie jest.
D V D i tam pusto. O, czekaj, tu jest boiler? Czy co to jest? A nie, to po prostu tak wygląda. O, tam jest kolejna książka.
To jest, to jest puste, nie?
No.
A poczekaj, bo to nie jest D V D. Weź to poświeć. To jest y, wieża, chyba. No to jest wieża.
Tu fizyka, o ku...
Tutaj mamy salon. O, też zachowane są ciuchy. Więc jest ogólnie w dobrym stanie. To jakiś bardzo stary zegar. Jakieś narzędzia.
No to dawaj, to odstawimy już po prostu. Żeby nie było, że coś tutaj ruszaliśmy. Co najpierw stało to, nie?
Tak, no.
Oj, bo coś zdepnąłem. Dobra, to...
Albo nawet na strychu, na poddaszu. Też może być git.
Dobra. No, no.
Ale możesz nagrać tu i tam, nie? Zobaczysz.
No, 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 dobra. Yy, ta, właśnie a propos, bo nie wiem, jak to wygląda yy, ze, zdję ze zdjęciami, bo yy, ogólnie nie wiem, czy można kogoś wizerunek pokazać, więc nie wiem, czy jak z tymi zdjęciami, ale widzicie, komornik sądowy, więc ogólnie ten list jest nieotwarty.
Przeglądasz zdjęcia?
Mandaty.
Mandaty. A nie, jest otwarte, jest otwarte.
Jest otwarte.
I tu są zdjęcia? Weź, weź zobacz, bo ja trzymam statyw i w sumie tak nie wiem jak za bardzo.
Są, no.
Zdjęcia, nie?
No jest.
Dobra, ja nie będę pokazywał zdjęć, bo tak jak mówię, nie wiem jak to wygląda.
Ale jest jeszcze mandaty.
Mandat jest? Na... Nakaz zapłaty w postępowaniu upominawczym. W, wysoko... w wysokości piętnastu złotych.
Tak, gdzie?
No patrz, pierwszy punkt postanowił. piętnaście złotych. No to ktoś musiał nieźle wybulić pieniążków. Dobra, będę musiał nazwiska pozasłaniać, bo te... tu są zdjęcia. I tak dam cenzurę, żeby nie było. No ale widzicie, że są to stare zdjęcia. Tutaj też widzę, że już ktoś chodził.
No, bo linki były tak naprężone.
Yy, bo były te linki, no naprężone były. Czyli ktoś tutaj ruszał. I w ogóle...
Dlatego drzwi były rozwalone.
No dlatego drzwi były rozwalone, no. Dobra, w sumie tutaj też jest dużo rzeczy do poprzeglądania.
A to nie...
No tutaj też są jakieś narzędzia. Jest także telewizor. Jakieś grzy, jakieś głośniki.
Dobra, ogólnie musimy tutaj uważać i za bardzo się nie jakby nie rzucać w oczy i nie być za głośno, bo tutaj są okna i o, widzicie?
Nie wiem, żeby po...
Yy, Potrzymaj lampę. Tutaj ostatnio nas pani z tamtego okna yy, zespociła, jak wychodziliśmy stąd, dlatego świecenie lampą tutaj jest trochę słabym pomysłem, a to jedyna możliwość do oświetlenia kadru.
Masz drobne.
Stare żelazko i jakieś narzędzia. Parasolka, jakieś, jakiś dekoder. O, generalnie tak to się prezentuje.
Trzymaj.
Tutaj podświetlam.
O, masz coś wartego. W sensie wartego uwagi tu.
O, w ogóle zobaczcie. Stary zegar. Stary zegar, który nie działa na pewno, no ale pierdóły, jakby nic wartościowego.
I tu masz coś wartego.
Tutaj telefon mamy. To jest sta stary yy, Siemens. Widzisz? Yy, nie, bo tobie na razie pokazuję. Widzisz, tutaj jest jakieś...
Mogę otworzyć jak chcesz.
No weź otwórz, bo ja trzymam ten aparat i nie mam jak. Co tam jest takie z tym odznaką jakby, widzisz? To jest gdzieś na dole.
Czekaj. Weź.
O, to jest... Czekaj. Co to jest? A nie, to jest opakowa folia po prostu.
No to są jakieś te kartki.
Myślę, że tu jakieś odznaki są, czy coś w tym stylu, bo tak to wyglądało trochę. Dobra, teraz trochę zmiana kadru i jakby znajdziemy coś takiego wartego pokazania, to po prostu to pokażemy.
O kurde, dosyć ciemno.
O, gazety, gazety. W sumie jakby wyznacznik jest, gazety to pewien wyznacznik, który może zawsze pomóc wam na urbexach yy, ocenić mniej więcej datę opuszczenia budynku. Tu mamy yy, dwa tysiące piętnasty rok. Właśnie to jest o tyle ciekawe w tym domku, że tutaj wszystko jest tak, jakby dosłownie ktoś ogarnął w tym domu i wyszedł. Yy, wiadomo, że tutaj trochę jest Saigon prawdopodobnie przez ludzi, którzy też zwiedzają lub przychodzą tutaj niżej. No i chociaż ludzie tu raczej nie dewastują, bo on jest w, do w dobrym stanie pod tym względem, że...
O, masz maszynkę do golenia.
O kurde, maszynka do golenia.
Sprawdzam, czy naładowana? Czekaj. A nie, ona nie ma guzik. A nie ma, ale jest rozładowana. Ciekawe, czy jakby ją podłączyć do prądu, to...
Nie mam pojęcia. No, ale ogólnie rzecz biorąc, domek jest naprawdę w dobrym stanie. I widać, że tutaj... Ej, policja, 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 policja. Nie wiem.
Nie, już.
Stoję, stoję. Stoimy, stoimy, stoimy.
Czyli chodźmy tu.
Słucham?
Yy, nagrywamy.
Zwiedzaliśmy.
Co tu mistrzowie robicie?
No, nagrywaliśmy.
Słucham?
Co nagrywaliście?
Urbex.
Zwiedzaliśmy tutaj tylko.
Właścicielem posesji obok. Dobra.
Już. Tutaj czy...
A, spokojnie, spokojnie.
Kto w środku jeszcze jest?
Nie.
Nie.
Czy tylko was dwóch jest?
Dwóch.
Was dwóch jest. Ile macie lat?
Siedemnaście.
siedemnaście.
Tak jest.
I co, dlaczego sobie wchodzicie do czyjegoś
W sensie, bo to wygląda jak opuszczone i my mamy tak jakby kanał na YouTubie i nagrywamy opuszczone miejsca.
opuszczonego miejsca, tak?
Tak jest.
Dobra. Zostań. Odpójrz się. Wyłącz ten aparat.